Cześć, nazywam się Kasia Janisz i Wasza wiadomość zastała mnie na głównym szlaku beskidzkim, który pokonuję od 7 dni. Niedługo koniec, bo dzisiaj dochodzę do 300 km. Było to dla mnie ogromne wyzwanie i ogromne górskie marzenie. Takim samym marzeniem jest wejście na szczyt Aconcagua w Ameryce Południowej i dzięki Wam mogę być o krok bliżej od spełnienia tego mojego górskiego pragnienia, ponieważ chciałabym zdobyć wszystkie szczyty należące do Korony Ziemi. A dlaczego? Ponieważ każda osoba, która marzy o czymkolwiek, może nie mieć na tyle wiary i determinacji do tego, żeby te marzenia realizować. Ja bym chciała pokazać każdej takiej osobie, że warto się starać, warto podejmować wszelkie kroki, żeby te marzenia sięgać. Dlatego Korona Ziemi jest dla mnie ogromnym, ogromnym wyzwaniem i takim pokazaniem sobie, że mogę. I takim szczytem będzie dla mnie Aconcagua.